Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, Stronnictwo Polskie, dzisiaj ponownie chcemy ciekawy temat poruszyć, a jest związany z takimi popularnymi sloganami już od wielu lat, które słyszymy gdzieś w tej przestrzeni takiej publicznej, w internecie są różnego rodzaju wypowiedzi, na YouTubie masę takich właśnie youtuberów, przynajmniej no, tą terminologią się posługuje. A chodzi tak dokładnie o to, o tak zwany antysystem, ale również pojęcia wolnościowców. Często właśnie słyszymy gdzieś to i się tak nie zastanawiamy tak naprawdę nad tym, co to tak w ogóle oznacza, bo no bycie antysystemowcem, to ja tak sobie często zadaję takie pytanie dla siebie, jak ja bym to tłumaczył i trudno mi tak naprawdę wybrnąć z tego, bo z tego względu, że świat w ogóle funkcjonuje zawsze w jakimś systemie, czyli no nie wiem, jeżeli my chcemy obalić system, a nie chcemy w jakiś sposób uporządkować tego życia społecznego, no to stajemy się, można powiedzieć, z automatu ludźmi, których można wprost określić anarchistami, tak? Czyli no, anarchia wiadomo, że do niczego dobrego nie prowadzi. Również jeżeli chodzi o te pojęcie tych tak zwanych wolnościowców, no też często ludzie się określają, słyszymy, jeden mówi, że jest wolnościowcem, drugi mówi, że jest wolnościowcem, ale czy ci ludzie w ogóle się tak zastanawiają, czym jest tak zwana wolność? Bo ja zauważyłem, że najczęściej tą wolność to tak ludzie sprowadzają do tego tak zwanego owsiakowego róbta co chceta.
Tak, tutaj dotykamy jakby najbardziej fundamentalnej sprawy z punktu widzenia takiego pojęcia, które nazwiemy człowieczeństwo. Co to jest człowieczeństwo, a co nie jest człowieczeństwem, czyli na przykład antytezą, barbarzyństwem.
Skąd takie określenia wzięły się w naszym języku i jakie jest ich właśnie historyczne uzasadnienie? Dlaczego mówimy, że ktoś postępuje godnie, jak człowiek, zachowuje się jak trzeba, zachowuje się w sposób moralny, stosuje etykę, którą akceptujemy i tak dalej, i tak dalej. Skąd się wziął ten kod, który dla wszystkich, póki co jeszcze, prawdopodobnie, chociaż może w coraz mniejszym zakresie, mieszkańców Polski jest wspólny? Otóż bierze się on oczywiście z kanonu biblijnego, z kanonu Pisma Świętego, krótko mówiąc z dekalogu, bo on jest fundamentem moralności, nie Talmud. Jeżeli ktokolwiek miał do czynienia z jakimkolwiek Talmudem, jeżeli ktokolwiek miał do czynienia z informacjami o przestępczości kryminalnej popełnianej przez ludność wyznania, powiedzmy sobie, mojżeszowego, czyli tych talmudystów i tych nietalmudystów, czyli chrześcijan różnych obediencji, to nie ma wątpliwości, że to właśnie ci talmudyści, do których się odwołała niedawno Ursula von der Waffe, mówiąc, że Europa została zbudowana na Talmudzie, są tymi, którzy, gdy idzie o liczbę popełnianych przestępstw w stosunku do udziału
W danej populacji.
danej populacji w całej populacji kraju, po prostu przewyższają kilkadziesiąt procent, kilka razy, a bywa nawet, że kilkanaście i kilkadziesiąt razy więcej popełniają przestępstw kryminalnych niż ci, którzy są chrześcijanami albo postchrześcijanami wyznającymi mimo wszystko ten dekalog w życiu osobistym. No i teraz, jeżeli przyjdziemy do takiego określenia wolnościowiec, to trzeba sobie postawić, i oczywiście wszyscy ci ludzie powinni sobie postawić pytanie, co jest w ich rozumieniu wolnością. Na czym wolność polega? Czy wolność to jest właśnie prawo do robienia tego, co nam się podoba? Chcę zamordować dziecko nienarodzone, to je zamorduję. Chcę okraść kogoś, to go okradnę. Chcę rozjechać kogoś samochodem na ulicy, to go rozjadę. Chcę różne inne niegodziwe rzeczy popełniać, to je popełnię. Chcę kogoś oszukać, zrobię aferę get back, get in bank, Amber Gold, prawda, różne inne piramidy finansowe, to je zrobię i oszukam i zostawię tych, za przeproszeniem, frajerów, bo w większości sami są sobie winni, że wchodzą w te piramidy finansowe. No taka jest prawda, obiektywnie rzecz biorąc, przecież pieniądze na wierzbie nie rosną. A ci ludzie myślą, że jakieś niespotykane oprocentowanie uzyskają od takich hochsztaplerów, ostatnio na przykład Palikot i typu inwestorzy typu Justyna Kowalczyk czy inni celebryci Republiki Grubokreskowej. Więc tu musimy sobie dać odpowiedź. I jeżeli ktoś jest wolnościowcem, bo chce robić to, co uważa, bo nie chce przestrzegać dekalogu, albo przynajmniej w części nie chce przestrzegać dekalogu, na przykład kwestionować, że jest trójjedyny Bóg i twierdzić, że są jakieś inne bogi, to jeżeli on jest chrześcijaninem, bo był ochrzczony, przyjął na przykład komunię świętą, a jeszcze potem był bierzmowany, a może jeszcze miał sakrament małżeństwa, no to cóż to jest innego, jak nie powrót do barbarzyństwa, jak nie powrót do grzechu, bo przecież to Chrystus wprost w Ewangelii mówi, że jak Duch Święty przyjdzie, a za niedługo będziemy mieli pięćdziesiątnicę, czyli 50 dni od zmartwychwstania Pana Jezusa, to pouczy ludzi o grzechu, o prawdzie i o sprawiedliwości. O grzechu, bo nie uwierzyli we mnie. A ci, którzy uwierzyli, byli ochrzczeni, nawet przyjęli sakrament małżeństwa, a odrzucili Boga, no to cóż o nich mówi święty Piotr? Że wrócili do tego, co... No inaczej, że sprawdza się na nich powiedzenie. Że wrócił pies do tego, co zwymiotował, a umyta świnia do kałuży błota. Bo nawiązuje do wszystkich tych, którzy mówią, że oni są na przykład wierzący, a nie praktykujący, albo że oni są w ogóle antykościelni, albo niekościółkowi, albo jacyś inni, to ja pytam, jacy? Czy masz do zaoferowania jakiś inny system wartości niż ten, który tutaj wyniosłeś z tej cywilizacji i który ci się wydaje, że on jest jakiś inny i nie rozumiesz, że on jest właśnie z tego dekalogu i że jak ty go zapomnisz i zabraknie ludzi jeszcze innych, którzy to pamiętają, to uchwalanie barbarzyńskich praw, jak w tym roku miało miejsce w Zgromadzeniu Narodowym Francji, że morderstwo dziecka nienarodzonego jest prawem kobiety i prawem człowieka, no to gdzie jest, że tak powiem, prawo innego człowieka do życia, bo przecież on też został poczęty i też żyje i nie począł się najczęściej z gwałtu czy z jakiegoś innego powodu wiatropylnego, tylko po prostu z dobrowolnego współżycia mężczyzny i kobiety, którego naturalnym skutkiem jest poczęcie dziecka.
To co, komfort kobiety jest ważniejszy od życia człowieka? I że to jest prawo? I wolnościowiec będzie o to walczył? Czy prawo do zamordowania człowieka tylko dlatego, że nie opłaca się go leczyć? Protokół eutanazyjny pod tytułem Zaniechanie terapii daremnej uchwalony w ostatnim czasie przez Stowarzyszenie Internistów Polskich? Po to, żeby rozebrać człowieka na części, jakiemuś bogaczowi wmontować te części, bo zapłacił ciężkie pieniądze, które pójdą do prywatnej kieszeni, a potem w inwestycje różnego rodzaju apartamentowców w Grecji, w Polsce czy w Hiszpanii albo Portugalii? No przecież z takimi pytaniami, uczestnicząc w jakimkolwiek życiu rodzinnym, a już zwłaszcza w życiu społeczno-politycznym, musimy się zmierzyć i odpowiedzieć sobie, co to jest wolność. I jeżeli jestem antysystemowcem, to co to znaczy być antysystemowcem?
Co to jest ten system?
Tak, i co to jest w ogóle system? Czy to jest walka przeciwko państwu, w którym żyjemy? Przecież to jest nasze państwo. Przecież to Pan Bóg pomieszał ludziom języki, dzięki temu powstały nacje. Bo przecież podstawowym, czy jednym z podstawowych wyróżników nacji to jest język. W tym języku porozumiewamy się, w tym języku powstają dobra kultury, literatura, poezja. W tym języku tworzy się różne inne programy i przekazuje wiedzę o naszej historii, o naszej tożsamości religijnej i tak dalej, i tak dalej. To przecież to jest podstawowy składnik narodowości. To jeżeli ja kwestionuję państwo, które ma zabezpieczać trwanie tego narodu, pod tytułem, że jestem antysystemowcem, w związku z tym albo się nie będę włączał, albo będę postępował w sposób nieracjonalny poprzez zabezpieczenie na tym etapie tego, co jest możliwe, żeby rewolucja, Zielony Ład, Agenda 2030, 2050, Nowy Światowy Ład, Fit for 55 i tak dalej nie zostały posunięte dalej. Żeby to powstrzymać poprzez odpowiednie zachowanie na przykład w aktach wyborczych, ale poprzez własne zaangażowanie w pracę społeczną i polityczną, osobiste innych, stworzyć alternatywę dla tego układu, który nam się nie podoba, to przecież to powinno być podstawowym działaniem, a nie mówienie jestem antysystemowcem, antywolnościowcem, nie głosuję, nie będę głosował i tak dalej. Ale jakoś czerpię korzyści z tego państwa. Jakoś nie przeszkadza mi, że zabrane komuś podatki idą na, nie wiem, socjale, które pobieram z różnych tytułów. Więc na to sobie popatrzmy. Jeżeli nie uważasz tego za stosowne, to się wypisz ze wszystkiego. Nie możesz być przeciwko 500+, jednocześnie brać 500+ tak jak Tusk i jemu podobni. No to nie bierz tego 500+, przecież nie ma obowiązku.
I tak na każdym polu trzeba sobie wreszcie te odpowiedzi zadać. 25 lat czynnego mojego życia społeczno-politycznego i nikt na te pytania sobie nie odpowiada. Jest jakiś owczy pęd do tego, który przekroczył 6% na przykład i się wszyscy do niego będą zapisywać, albo wcześniej przekroczył 5 i wszyscy już do niego lecą. Mam na myśli w wyborach 15 października 2023 konfabulacje, a w wyborach prezydenckich w pierwszej turze 18 maja 6:30 Grzegorza Brauna. Jak popatrzę na tych ludzi, co oni mają, że tak powiem, w swoim dorobku, w cudzysłowie oczywiście dorobku życia osobistego, jak to życie ich wyglądało i co oni do tej pory robili, to tamtej refleksji nie widzę. Ale widzę koniunkturalizm nakierowany na koryto, które znowu może uda nam się, jak nie tu, to tam osiągnąć. Jakiś pisowiec nagle po drugiej turze wyborów zostaje członkiem Korony Brauna, a wcześniej przez 5 kadencji był posłem od 2001 roku do Sejmu z listy PiSu. No to cóż to innego jest, jak nie koniunkturalizm. I tak na każdym kroku. To oczywiście adresowane jest nie tylko do tych, którzy taką polityczną, o Wipler na przykład, czy obecnie największy krytykant Tuska z ZSL-u, taki łysy, który był wcześniej w PiSie, Kamiński Michał właśnie.
Kamiński.
Wcześniej też zaliczył z 5 partii. To też jest apel do tych wodzów, Wielki Ludowiec, tak, ale to jest też apel do tych wodzów, którzy przyjmują tych migrantów politycznych.
Wielki Ludowiec. Wielki Ludowiec.
Przecież to nie o to chodzi. To jest właśnie nic innego jak tylko zgorszenie, skoro ten człowiek zmienił ileś partii, podpisywał się pod wszystkim, co trzeba było, byle tylko dostać miejsce biorące na liście. A teraz to my go przyjmujemy i ogłaszamy, że mamy koło poselskie albo klub poselski, albo jeszcze coś innego. Przecież nie o to idzie. Tu trzeba dawać przykład, a nie zbierać jak kula śnieżna, jak lawina, która idzie i zabiera ze sobą wszystko, zgarnie, czy powódź zgarnie oczyszczalnię ścieków, niesie ze sobą ścieki, zgarnie coś innego, niesie ze sobą. Tak to nie może działać.
Ja tu jeszcze powiem jeszcze wpadanie w megalomanię, bo przecież ostatnio słyszałem rzeczniczkę właśnie Grzegorza Brauna, która powiedziała słowo w słowo według mnie to, co kiedyś mówił Jarosław Kaczyński, że on mówił wówczas, że nic nie może powstać po prawej stronie od PiSu bardziej na prawo. A ja teraz słyszałem od niej, że ona powtórzyła te same słowa, że nic nie ma prawa powstać na prawo od Konfederacji Korony Grzegorza Brauna.
No to jeżeli będą jeszcze przyjmować dalej posłów pisowskich, którzy przez dziesięciolecia byli młotkowani takimi teoriami przez prezesa Jarosława Kaczyńskiego, to rzeczywiście zaczną przeważać w ramach Korony, Konfederacji Korony Polskiej i rzeczywiście będą powielać to, czego ich nauczył przez dziesięciolecia Jarosław Kaczyński, niektórych jeszcze od czasów PC-u, czyli początku lat, końca lat 80. i początku lat 90. No to jest możliwe, ale przecież, tak jak mówię, nie o to idzie.
Ja tu tak zwrócę się jeszcze do naszych jakichś dawniejszych kolegów, ale również ludzi, którzy deklaratywnie gdzieś się tak plasują właśnie w środowisku takim endeckim. Często właśnie, ja tutaj podam przykład nasz, bo przecież my też mogliśmy ładnych parę lat temu, kiedy jeszcze nie było tej koniunktury politycznej u Grzegorza Brauna, też z tamtej strony mieliśmy propozycję, żeby dołączyć do tego ugrupowania, ale właśnie trzeba podchodzić w sposób ideowy, czyli jeżeli ja na przykład wyznaję pewne wartości, oczywiście można współpracować na pewnych płaszczyznach, ale jeżeli na przykład no, jestem podbudowany jakąś ideą, a przyklejam się do wszystkiego, co w danej chwili ma jakąś koniunkturę polityczną, bo uważam, że ktoś wyskoczył na przykład z gaśnicą, czy tam na przykład jakieś ugrupowanie inne polityczne, coś, jakiś celebryta polityczny coś innego zrobił i mi się to podoba, to się do tego przyklejam. No ale nie tędy droga, drodzy Państwo. Chciałbym też ukierunkować Was w tym kierunku, aby zadać sobie pytanie, jeżeli ja już chcę dokonać świadomego wyboru, czyli dołączyć do jakiegoś środowiska, no to zadałbym sobie pytanie, czy wiem, co to środowisko no, ma inaczej, czy ma jakiś plan na to, jak ta Polska ma wyglądać, bo no, można posługiwać się jakimiś hasłami, anty, zawsze anty, że to jest złe, to jest złe, to jest złe, no ale to chyba w ten sposób Polski się nie zbuduje. Jeżeli jestem anty czemuś, no to powinienem mieć coś, jakąś alternatywę, którą bym chciał przedstawić właśnie współobywatelom, współrodakom i dopiero właśnie wówczas no, za pomocą ich poparcia realizować własne plany, czyli właśnie zmieniać ten system. A mówię to właśnie odnośnie dlaczego zmieniać system, bo właśnie najczęściej ten antysystem mi się kojarzy z tym, że ci ludzie właśnie chcą obalać system, ale z drugiej strony nie prezentują żadnej innej alternatywy. A drodzy Państwo, świat nie zna pustki. No jeżeli na przykład my obalamy coś, to automatycznie coś samoczynnie się wytwarza, tworzy się, a niekoniecznie będzie to korzystne dla nas jako tutaj mieszkańców tego kraju. Bo przecież system, no generalnie nawet na tej najniższej płaszczyźnie, nawet w zwykłej rodzinie, czyli w tej komórce takiej społecznej, najniższej komórce społecznej, też jest jakiś system, też są pewne role do odegrania, tak? Czyli na przykład rodzice muszą zapewnić dzieciom możliwość dorastania, tak? Wykształcić te dzieci, wyżywić te dzieci. Dzieci z drugiej strony też muszą w jakiś sposób no, odwdzięczać się rodzicom za to. No generalnie wszystko jest w jakiś sposób usystematyzowane i nie można mówić, że ja chcę obalać system, nie mając alternatywy, czyli nie mając wizji tego, jak ten kraj, w jakim systemie będzie funkcjonować.
Tak właśnie pod wpływem tego, co jeszcze mówisz, spróbowałem się zastanowić nad tym, skąd bierze się taki sposób myślenia, taki sposób formułowania swoich, czy definiowania swoich postaw społeczno-politycznych przez tak zwanych antysystemowców i tak zwanych wolnościowców. Nie znajduję tu żadnego innego logicznego uzasadnienia, jak tylko aprioryczne, czyli nie mające żadnej racjonalnej motywacji odrzucenie dekalogu z jednoczesnym brakiem właśnie alternatywnego systemu, który miałby wypełnić tę lukę. Bo teraz, jeżeli mamy system prawa obowiązujący wszystkich, nieważne czy oni są wyznawcami jakiejkolwiek religii, czy są bezwyznaniowcami, ale jednak opartym na tym nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca swego i matkę swoją, nie pożądaj żony bliźniego swego, nie pożądaj żadnej jego rzeczy, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną także, bo to powinno wrócić, bo jeden jest tylko Bóg. A skąd się to wszystko wzięło? Wzięło się od takiego człowieka, którego zamordowano, a którego w niebo wstąpienie, bo był także Bogiem, będziemy obchodzić zaraz wkrótce, czyli tak zwaną Pięćdziesiątnicę. On nie napisał ani Koranu, ani Talmudu, ani ksiąg wedyjskich, ani Księgi Mormona, ani niczego innego. On swoim życiem,
Nawet Ewangelii nie spisał, bo to jego uczniowie.
nawet Ewangelii nie spisał, on swoim życiem dał przykład i powiedział, kto mnie będzie naśladował, ten uzyska życie wieczne. Kto we mnie nie uwierzy, to już, jak już mówiłem, w Ewangelii jest powiedziane, że przekona nas Duch Święty, ten, który będzie teraz zesłany w Pięćdziesiątnicę, przekona o grzechu. O grzechu, dlatego, że w niego nie uwierzyli ci, którzy wtedy za jego życia byli i ci, którzy nie uwierzyli słowom, Tych, o których on mówił w modlitwie arcykapłańskiej, że modlę się także za tych, którzy za pośrednictwem tych apostołów i tych moich uczniów uwierzą we mnie. To już jest grzech, niewiara w Boga jedynego, prawdziwego, który oferuje samo dobro, bo wystarczy tylko porównać systemy polityczne, w których obowiązują inne aksjologie. Aksjologia talmudyczna. Zobaczmy, czy w Izraelu są jeszcze jacyś chrześcijanie, a zwłaszcza katolicy. W Izraelu, rzekomo demokratycznym i praworządnym państwie. Ja już nie będę wspominał o innych krajach. Czy w hinduizmie można sobie, w Indiach można sobie swobodnie być chrześcijaninem? Czy w krajach islamskich można być chrześcijaninem? I w drugą stronę. No przecież prawo miłości Boga i człowieka, dwa przykazania. Ponieważ u nas obowiązują, to islamiści żyją pod dachem Rzeczypospolitej setki lat i nikt im krzywdy z tego tytułu nie robi, ani tego nie wyrzuca. W drugą stronę, to zobaczmy sobie, co się dzieje w tych krajach islamskich, co się dzieje w Indiach, co się dzieje w Nigerii podbijanej systematycznie przez sektę Boko Haram islamistyczną. I krótko mówiąc, tu mamy odpowiedź. I bardzo trafnie, w sposób, no można powiedzieć, idealny zdefiniował to Jan Paweł II. Wolność, prawda? Bo mówimy o wolnościowcach i antysystemowcach, bo oni generalnie zamiennie używają tych pojęć, nie rozumiejąc o co. Czy jest wolność od, czy wolność do? Wolność od mojego obowiązku względem matki i ojca? Tak, to Żydzi tak robili, Chrystus im to wyrzucał. Mogę dać podatek, jakąś opłatę na świątynię, jestem zwolniony od alimentów na rzecz mojego ojca i matki. Bo mogę powiedzieć ojcu czy matce raka, to oznacza, że dałem to, co tobie się należało w formie alimentów na świątynię, jestem od tego zwolniony. Chrystus mówi, tak nie ma być. A w przypadkach innych, na przykład przypowieść o Samarytaninie, który zaopiekował się napadniętym prawdopodobnie Judejczykiem, który schodził z Jerozolimy do Jerycha, czyli w dół wędrował sobie i został napadnięty. Mówi, że ten pogański Samarytanin, a kapłan i Lewita, którzy minęli, ci, którzy uważali się za jedynych godnych zbawienia, najbliższych Bogu, oni minęli tego człowieka. Więc mamy proste przykłady z życia i z przypowieści Chrystusowych. Jeżeli my to odrzucamy, to mówimy o czym? O wolności od tych obowiązków, jakie mamy świadczyć względem Boga i które przez miłość do Boga będą się przenosić na miłość do człowieka. Bo miłość do człowieka bez miłości do Boga jest próżna. To święty Paweł mówi w hymnie o miłości. Jeżeli bym nawet rozdał, sprzedał całą moją majętność, pieniądze rozdał ubogim, a miłości bym nie miał, nic nie zyskam.
Ale jeżeli będę miał miłość do człowieka, a miłości do Boga nie będę miał, też nic nie zyskam. Bo Chrystus powiada wyraźnie: postępujcie tak, ażeby świat, widząc wasze uczynki, chwalił waszego Ojca, który jest w niebie. To wszystko się spaja. Jeżeli odrzucimy trójjedynego Boga, przestajemy być zakorzenieni w tym systemie, w którym jesteśmy i zaczynamy różne rzeczy definiować obok, ale to wszystko logicznie się nam nie spaja, bo ciągle będzie jakiś zgrzyt, będzie jakaś sprzeczność. Bo wolność jest do, bo miłość jest owocem prawdy i sprawiedliwości. Nie ma miłości bez prawdy i sprawiedliwości. A co się dzieje od 18 marca 2020 roku w Polsce? Grabież, ludobójstwo i nie ma z tego tytułu rozliczeń. Jedni drugich za to nie rozliczają. Natomiast Pegasusem będą nam tutaj, <laughs> że tak powiem, mydlić oczy do końca świata i jeden dzień dłużej, jak mówi niejaki Owsik.
Tak więc, drodzy Państwo, zachęcamy do refleksji, do tego, zanim zaczniemy posługiwać się pewnymi terminami, zastanowić się nad tym, co one w ogóle oznaczają, czy w ogóle się identyfikujemy się z tym, bo łatwo rzucać hasła, łatwo różnymi terminami operować, no ale jeżeli przynajmniej w jakiś sposób deklaratywnie uważamy siebie za ludzi inteligentnych, to myślę, że powinniśmy też w sposób inteligentny postępować. Dziękuję Państwu.
Do usłyszenia.